Jestem Lord Kaczyński, królewski karzeł, wojownik w służbie socjalizmu i naczelnik Polski.
Dobrze wiem, kim jesteś i dlatego zamierzam cię zabić. Dość tego. Wyślę cię z powrotem do piekła, z którego wypełzłeś, gadzie. Utopię cię w twojej własnej krwi. Wielu polityków zaprzedało duszę socjalizmowi, ale mimo to czułem skrupuły, pozbawiając ich życia, ale ciebie, brudny wieprzu, zabiję z przyjemnością.
Zabiłeś go! Masz przejebane!
Nadszedł czas rewolucji. Dzień sznura.
Nie rób sobie wrogów, jeśli nie jesteś w stanie stawić im czoła.
Czyżbyś chciał mnie zaaresztować? Mam w dupie konsekwencje. Nie złapiesz mnie. W momencie zamachu nie było cię na stanowisku. Nareszcie jestem wolnym człowiekiem. Dokonałem tego. Polska jest wolna. Wszyscy przywódcy PiSu nie żyją.